Widziałem wiele razy na filmie, ale nigdy nie miałem przyjemności testować na żywo, więc musiałem się przekonać, jak działają roboty do mycia szyb i czy rzeczywiście ludzkość ich potrzebuje. Zaczynamy. Na warsztat wziąłem dzisiaj urządzenie od firmy Hobot, która między innymi tworzy robociki do sprzątania. Bez zbędnego owijania przejdźmy zatem do sprzątania. Sprawdziłem na O L X-ie, co jest dostępne pod frazą roboty do mycia okien. I oprócz testowanego dzisiaj Hobota znalazłem kilka propozycji, które o dziwo wyglądają identycznie. Więc bardzo możliwe również, że spełniają dokładnie te same zadania i posiadają kropka w kropkę te same parametry. Dlatego postanowiłem, że sprawdzimy Hobota i zobaczymy, czy takie urządzenie ma sens i czy spełnia faktycznie to zadanie i dobrze myje okna. Zacznijmy od wyglądu. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że wygląda on jak robot sprzątający mieszkanie. No powiedzmy wprost, odkurzacz samojeżdżący. Z tą różnicą, że ten będzie poruszał się w pionie. Pytałem w sklepie o inne modele i różnice są dość kosmetyczne. Z reguły różnią się wielkością, sposobem spryskiwania szyby i to chyba tyle. I pierwsza rzecz, jaka bardzo mnie zastanawia, to jak ten kwadrat utrzyma się na szybie. Wszystko za sprawą zasysanego powietrza przez otwory zlokalizowane w dolnej części. Do tego mamy rolki, można nawet powiedzieć dwie gąsienice jak w czołgu. Z tym, że te na szczęście nie są jak u czterech pancernych pokryte metalem, a gumą, żeby nie uszkodzić czyszczonych powierzchni. Wydawać by się mogło, że takie urządzenie musi być ultra lekkie, zbudowane wręcz z piórkowych materiałów, no żeby utrzymać się na tej szybie. Jednak technologia jest ponoć tak mocna, że producent mógł sobie pozwolić na znacznie cięższe urządzenie. Jego waga to tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem gramów. Żeby zobrazować Wam to, to ponad kilogram cukru jeździ po Waszej szybie. Za wspomniane wcześniej zasysanie powietrza jest odpowiedzialny silnik próżniowy. To dzięki niemu urządzenie trzyma się jak pijawka na ciele. Zobaczcie w ogóle, jaką powierzchnię odkurzacza zajmuje ściereczka. Nazwałem to odkurzaczem, ale chodzi o robota. Oprócz tego mamy czujniki, poprawiają one skuteczność urządzenia. Jeden z nich wykrywa krawędzie, drugi natomiast jest ciśnieniowy i skupia się na, nazwijmy to, wyciekach powietrza. Robot może być zasilany przewodowo, jednak ma też wbudowaną baterię. Uratuje go ona tylko i wyłącznie przed utratą równowagi po ewentualnym odcięciu zasilania. Czyli po naładowaniu radzi sobie do dwudziestu minut bez dostępu do źródła i o tym nas też poinformuje. Kabel zasilający ma natomiast cztery metry, więc spokojnie powinien wystarczyć nawet na sporej wielkości okna. Hobot posiada w zestawie pilot, który pozwala uruchomić urządzenie oraz sterować nim podczas procesu. Można nawet jeździć.
Oprócz tego możemy pobrać aplikację na telefon, która w zasadzie zastępuje funkcjonalność pilota. Sporo rzeczy dostajemy z urządzeniem w kartonie. Robot hobot, jeden raz pilot, zasilacz, przewód zasilający, trzy ściereczki z mikrofibry do czyszczenia na sucho i trzy z mikrofibry do polerowania, linka zabezpieczająca i oczywiście instrukcja obsługi. Na potrzeby tego testu przygotowywaliśmy się od zeszłych świąt, tak, żeby mieć pewność, że nasze okna mają odpowiednią ilość brudu. I to jest jedyny powód, nie chodzi o to, że nie myjemy okien, nie czepiajcie się. Jak go uruchomić? Przykładamy do szyby, przyciskamy on, pamiętamy, że musimy mieć włączone też zasilanie, usłyszymy szum charakterystyczny dla odkurzacza i urządzenie już trzyma się na oknie. Nie wiem jak wam, ale mnie lekko zaskakuje widok czegokolwiek poruszającego się w pionie po oknie. Jeżeli chodzi o samo czyszczenie, to mamy tutaj okno o powierzchni, no takie jak widzicie. Zobaczymy, ile zajmuje mu czyszczenie. Według testów potrzebuje około dwie i cztery dziesiąte minuty na metr kwadratowy szyby. Chwilę zastanawiałem się, po co te sznurki, ale już wszystko wiem. Otóż jak każdy szanujący się alpinista, również hobot potrzebuje asekuracji, co by nie spotkać się z podłogą. Chodzi oczywiście, jeżeli na przykład macie jakieś wysokie okna i nie ma tam balkonu. Przed czyszczeniem wystarczy nalać płynu lub wody, dokleić ściereczkę i gotowe. No dobra, zobaczymy, jak poradzi sobie z oknem. Proponuję człowiek kontra maszyna. W internecie znalazłem jeszcze jeden magnetyczny patent, który pozwala na umycie okna z dwóch stron jednocześnie i to bez wykorzystywania robota. Nie byłbym sobą, gdybym oczywiście tego nie zamówił i nie sprawdził. Owa myjka jest bardzo prosta w użyciu. Posiada zaledwie dwa elementy oraz sznurek. Sznurek ma być zabezpieczeniem, gdy myjemy coś na wysokościach i przypadkiem odessa. W sensie nie jak miasto, tylko że odklei się końcówka od szyby po drugiej stronie i po prostu spadnie. Czysto teoretycznie powinniśmy wyprzedzić robota z tą myjką i umyć okno z dwóch stron. Ale jak będzie z dokładnością? Ups. I chciałem być cwany, żebym nie musiał myć tych okien sam, dlatego kupiłem myjkę magnetyczną. Niestety jednak okazało się, że magnes nie jest na tyle mocny, żeby przejść przez dwie szyby. Będę musiał postawić na klasykę. Teraz niczym w reklamie płynu do mycia szyb widzicie rezultaty mojej ciężkiej pracy i pracy robota.
I powiem Wam, że ciężko jednogłośnie ocenić, kto wygrał pojedynek człowiek kontra maszyna. Ja się starałem najlepiej jak potrafiłem, ale robot też sobie świetnie poradził. Zabrudzenia nie były też jakieś super ogromne, jednak muszę Wam powiedzieć, że jeżeli posiadacie takiego domownika, to jest to zdecydowanie duże ułatwienie. Widzieliście, jak on sobie szybko z tym radził, a ile ja się musiałem napocić, żeby umyć to okno, no i jeszcze nie udało mi się do końca zrobić tego bez smug. Tutaj wydaje mi się, że robota jest totalnie bezsmugowa. Kolejna sprawa, zobaczcie, ile ja tego zużyłem. A on ma jedną ściereczkę, którą wystarczy wyprać pod bieżącą wodą, no i może trochę prądu zużył. A wiecie, co jest jeszcze trudniejsze od mycia okien? Nagranie ich, żebyście widzieli rezultat. Na pewno nie jest to robot, który sam wróci do stacji ładowania jak odkurzacz, więc nie możemy o nim zapominać. Jeżeli ktoś lubi mieć czyste szyby i myje je stosunkowo często, to taki robocik będzie dobrym pomysłem. A do tego, jeżeli mamy wiele okien w domu czy też mieszkaniu, to sprawdzi się w roli pomocy domowej. Tym bardziej jak jest zimno, tak jak na przykład dzisiaj i nikomu nie chce się wystawiać głowy za okno. Ciekawi mnie jeszcze jedna kwestia. Głównym parametrem podczas mycia powierzchni szklanych jest ilość smug na jeden metr kwadratowy. Nie no, nie bierzcie tego na serio, wymyśliłem ten parametr, ale zastanawiam się, jak radzi sobie ten robot z innymi powierzchniami. I teraz tak po całych tych testach i podsumowaniach myślę sobie, że trochę go nie doceniamy, bo skubany oprócz tego, że balansuje na krawędzi, to jeszcze sprayuje sobie płyn, czujniki cały czas wykrywają, gdzie może jechać, gdzie nie posprzątał, a gdzie już był. No i na koniec daje nam powierzchnię bez smug. No i jeszcze jedno, jeżeli jesteście leniwi bądź nie macie czasu, to również się przyda. Do tego nada się też do mycia i czyszczenia większych powierzchni, jak na przykład witryna sklepowa, jakieś większe oszklone drzwi. A z domowych powierzchni to znajduję tutaj wiele zastosowań, jak na przykład powierzchnie lustrzane, kabiny prysznicowe, stoły i w sumie co sobie tylko wymyślimy i do czego nasz robot się przyssa. Z drugiej strony jednak dużo, wydaje mi się, będzie zależało od zasobności naszego portfela oraz od tego, jak często myjemy powierzchnie szklane w naszych domach. Może okaże się, że wystarczy Wam myjka magnetyczna. Ups. Dajcie znać w komentarzach, co jeszcze mamy dla Was przetestować oraz czy wolicie old school i myjecie okna ręcznie, czy jednak chętnie skorzystalibyście z pomocy urządzenia myjącego. Dzięki za uwagę. Do następnego.